Pani Prezes, chciałem krótko dowiedzieć się, jakie są Pani wrażenia po siedemnastej konferencji Europower.
To jest bardzo ważne forum, na którym specjaliści tego sektora ze wszystkich stron, zarówno regulatorzy, uczestnicy rynku, także banki, które finansują te przedsięwzięcia, spotykają się po to, żeby dyskutować na temat najbardziej palących problemów. Szczególnie interesująca była sesja dedykowana liberalizacji rynku gazu, co jest tematem bardzo aktualnym, jednym z najważniejszych tematów gospodarczych w mojej ocenie aktualnie w Polsce. Tematem, w którym również bardzo intensywnie zaangażowany jest kierowany przeze mnie urząd. Oczywiście tutaj dominująca jest rola legislatora i regulatora rynku, natomiast Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów czuje się zobowiązany do wspierania tego procesu. Przygotowaliśmy w ubiegłym roku raport pod tytułem Kierunki ochrony konkurencji i konsumentów na rynku gazu, jak również w tym roku kolejny raport dotyczący pozycji konsumentów na rynku gazu, w którym przeanalizowaliśmy wszystkie praktycznie dostępne na rynku oferty firm gazowych. Konstatacja nasza jest smutna, dlatego że we wszystkich tych wzorcach znajdują się de facto naruszenia interesów konsumentów. Prowadzimy aktualnie szesnaście postępowań w sprawie naruszenia zbiorowych interesów konsumentów w odniesieniu do wszystkich objętych badaniem firm, zarówno wszystkich grup spółek z grupy kapitałowej P G N I G, jak również wszystkich większych alternatywnych dostawców, ci, którzy oferują gaz do ponad sześciu milionów konsumentów w naszych domach. To, co jest istotne, to również postępowania antymonopolowe, które prowadziliśmy i prowadzimy w odniesieniu do P G N I G-u, które również wspierają proces liberalizacji. W ubiegłym roku wydaliśmy dwie decyzje. Jedna z nich dotyczyła nadmiernie długich terminów wypowiedzenia umów, co jak sam pan redaktor rozumie, mogło stanowić istotną przeszkodę w procesie liberalizacji, gdyż utrudniało zmianę dostawcy. W skrajnych przypadkach przed postępowaniem antymonopolowym ten termin mógł wynosić nawet piętnaście miesięcy. Aktualnie dzięki interwencji U O K I K jest to tylko jeden miesiąc. Konsekwencją interwencji urzędu jest również, również zawarcie umowy kompleksowej przez P G N I G z alternatywnym dostawcą, spółką Nowy Gaz, która pojawiła się na rynku jako oczywiście znacznie słabszy, ale jednak y, działający na rynku konkurent P G N I G-u. To również jedna z jaskółek procesu liberalizacji. Kilka tygodni temu wszczęliśmy kolejne postępowanie, w którym postawi-, postawiliśmy P G N I G-owi kolejne zarzuty stosowania praktyk monopolistycznych. W tym postępowaniu będziemy badali docierające do nas skargi, wskazujące na to, że dostawcy mają trudności z, ze zmniejszeniem mocy zamówionej właśnie paliwa gazowego w spółce P G N I G, a dodatkowo w momencie, kiedy to paliwo jest odebrane, mają utrud-, utrudnioną możliwość odsprzedawania go innym odbiorcom, co również może stanowić jedną z barier procesu liberalizacji. Także jak pan sam widzi, nie czując się głównym rozgrywającym w tym procesie liberalizacji, sekundujemy mu bardzo intensywnie i wykorzystujemy w ekstensywny sposób wszystkie instrumenty, które przekazał nam ustawodawca po to, aby ten proces wspierać. Jestem przekonana, że konferencja Europower również jest miejscem, które będzie służyło wymianie idei, wymianie myśli, które będą prowadziły do możliwie optymalnego scenariusza liberalizacji tego ważnego dla wszystkich i, i graczy rynkowych, i konsumentów rynku.